<gry> Dobre, dobrze, dobrze. Yy, jesteśmy w centrum dowodzenia kopalni dyspozytorów. Tutaj siedział dyspozytor, przed sobą miał mapę kopalni. Na naszej kopalni było 35 km podzielonych korytarzy. My siedzimy zaledwie tą część zaznaczoną na pomarańczowo. Wszystko co poniżej jest już zasypane, zadane wodą. Siedzący dyspozytor czuwał również nad bezpieczeństwo górnika. No gdy coś złego się siedziało, musiał to ostrzec. No i teraz koleżanka musi nawet komunikat, musi są.

Wskazówki. No... No nie, nie każdy, człowiek ma po lewej stronie albo powinien mieć. No, Nie No to Nie to wskazówek. Nie ma wskazówek. Nie ma wskazówek. Nie ma po Nie stronie albo Nie ma wskazówek. Nie ma wskazówek. Nie ma wskazówek. Nie Nie to jest sercowa, hercowa, szypa, sipa, gitara, mandolina, szesnastka, osiemnastka, rekord... Proszę? Szesnastka, osiemnastka, rekorduwa, akorduwa. Tak, Piękno, bo była jeszcze jedna, ale nie powiem. Kasia, to tak trochę, trochę się zabierać do tego... Tak, jest... to jest taki ciężki, a, a, jakaś nie szczęśliwa, nie? bo to jest ciężko. Chodź, chodź ja, też. Ja. ja i moja macielka. Ja Sercówka. Ej, ja bym ja to co to je. Ty jesz, no jasna, <mach> że nie jest. Cięść. To jest. Czyż nie No jasne, No jest. No nie ręka No jest. bułki będą dzisiaj na kolację. No nie będzie. Jesteśmy normalni. Niech nie będzie. No nie, nie, nie. Tu gdzie siedzi Ola, siadał sanitariusz. Sanitarka jest jednym z niewielu wagonów, który posiadał resory. Więc podróż rannego wygląda w taki sposób: trzymaj się, Ola, tam czego? Co Już idzie po ciebie. Już tu jest. Ale pękały my. Trzy urocze kuby przed nami. To górnicze toalety. Potocznie Nie. nazywane ulami. A ulami zajmowali się górnicy w żółtych hełmach, czyli miodzieży. Z tego by nie tykali? Bo jak dwóch miodziarzy szło z pełnym ulem, to raczej nikim w drogę nie wchodzi. Gratuluję wyboru. No to świetnie, macie co robić, dziewczyny. No co fuj, to tak już jest. Białka zgrzebowazuje, nie? Mio na początek, naduś tylko, naduś. O, No naciśnij. Pięknie. Ale fajnie, dostaj, nie ciągnie. Chodź tu dalej. Tutaj się przyjrzy, bo teraz to w Drugim urządzeniem jest wierzchanka do wierzego Przecież to jest dyskryminacja. Co? <grymne> <Płody trzodzenia> zależy. A wiecha się ukańczyło? No, no, no. Tak jest, drugim no. urządzeniem jest wiertarka do wiercenia otworu strzału. Do no, niej wymontowana nawet no. tej długości wiertła. Działa Ale tego nie będziesz używał. Ja to dla Ciebie montuję innego. O, tu mam dla Ciebie urządzenie. Trzymaj. O kurde. Trzymaj, obróć się do nich. Trzymaj, trzymaj. Trzymaj, trzymaj. trzymaj dobrze. Nie, nie, no Na razie trzymaj. Co ci się dzieje? Nie jest. Słuchajcie, to jest wiertarka w 22 Ona nie. To do ręce do środka, nie, nie. nie? Dobrze. w tak. porządku. Do To dobrze. Ta wiertarka nie jest kompletna, bo do niej dochodził taki sześć. Tak. Dobrze, dowcip mi się przodem. Aha. To jeszcze dalej. Eee. Ta wiertarka nie jest kompletna, bo do niej dochodzi. Nie dasz mi skończyć, to będziemy kłócać, ale, ale dobra, no to to ja do, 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 do tej wiertarki ja będę kłócać. Tak no wszędzie No tak jakoś zniżasz mi się trochę. Ale no, prawda. No, no. Do tej do serdarki dochodził taki sześciokątny wątp i ona już ważyła tyle, trzymaj <sukasz> dalej, no stary? no stary, no przecież nie, nie wykupiaj się, no, no ludzie patrzą, filmują na ciebie. A tu jeszcze było przyłączenie ze swojej powiedziałem podłączyć ci. Daj to. Razem za sprzętem, tak? Ale kręcę. Oh, no, no, widzisz tak to jaka wiertarka razem ze sprzętem ważyła 35 kg. Żaden górnik nie był w stanie ani w stropie, ani gdzieś w poziomie nią wiercić. Więc dlatego do niej były podpórki, ale i podpórkę i wiertarkę trzeba sobie zataszczyć na miejsce pracy. Nie ma zlej tur. Dobra, położymy ją tutaj. Fajna robota, nie? Naprawdę się lepiej czuje człowiek. Ale chyba jednym z najciekawszych urządzeń działających na sprężone powietrze jest autolampa. Zasada działania tej lampy jest prosta. Wewnątrz tej lampy jest turbina. Przelatujące sprężone rzeczy obraca turbiną, wytwarza się prąd i żarówka świeci. Jakby na odrobę. A jak działa to? Ja Wam pokażę. Lampa się dużo jaśnie, ale potrzebuje czasu, żeby się rozgrać. To jest szarówka chęciowa. Ale wyobraźcie sobie z 15 młotków, 10 gwintarek, parę takich lamp, 14 a ja wszystko w jednym chodniku. Hałas był ogromny. Kasia, ty mówiłaś coś, że, że tylko chłopaki dostają narzędzia. Chodź. Każdy górnik powinien zabierać ucieczkowy aparat tlenowy, ale mogło się tak zdarzyć, czekaj, <grymne> że, że górnik zapomniał tego aparatu, gdzieś go odstawił albo nie daj Boże mu się zniszczył, no to co, no to wiedział gdzie są takie ratownicze stacje tlenowe. Odbiegał do takiej stacji, otwierał klapkę, zrywana była plomba, wyciągał ustnik, przekręcał zawór i miał dostęp do powietrza. Masz maskę, odnieś. <grymne>

Nie ma no i tego, ty ty cztery osoby, osobiste, proszę bardzo. Ja Tutaj trzy osoby jeszcze, proszę, przedamy. Proszę, nie, De to, to, jest to. O, tu? No, tu? No tu? ja. z panami jeszcze. No to będziemy wychodzić. No to nie mieliśmy.